Z iloma krajami graniczy Polska?
Z pięcioma.
Z jakimi?
A tak, no. No od razu. Niemcy, Rosja, Białoruś, Ukraina, Słowacja i Czechy.
No, a nie zapomnieli Państwo jeszcze jakimś?
No nie. Nie, nie, nie.
Słowacja, Czechy, Niemcy z tej strony. Litwa, Łotwa.
Łotwa?
Białoruś.
Łotwa, Białoruś.
Nie, z Łotwą nie, z Łotwą nie, przepraszam.
Aha.
No to jest 5?
Więcej, 7.
Więcej, więcej.
7, dobrze, 7. A ile to jest 2 plus 2 razy 2?
2 plus 2.
Jest 16, przepraszam.
8. 8. 2 plus 2, 4 razy 2, 8.
A co jest pierwsze, mnożenie czy dodawanie?
Razem się.
Zawsze jest, zależy.
O dodawanie zawsze, pierwsze.
Najpierw jest dodawanie, odejmowanie, a mnożenia na końcu i dzielenia.
Jeszcze przeliterowanie mężczyzna.
Po polsku? Wow.
Czy zna.
Nie, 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 to nie tak.
A przeliterowanie?
M, E, Ż z kropką, 3, M, E, Ż, 3, Y, Z, N, A.
Przeliterowanie.
Dokładnie tak. A wziąć?
O, wziąć. W, Z, O, Ci.
Z, I, O, C.
A czyja to flaga?
Misiu. Oj. Nepalu?
Tutaj to widzę, no, Szwecji.
Nepal? Szwecja? Nie, Szwecja nie ma biało-żółtej.
Tu widzę, ale w Szwecji mówię, no, to
A, to Szwecja. Szwecja.
Nie, nie, nie.
Szwecja tego
Podobne, ale nie.
Dania.
Europy.
Watykan. Przecież to jest kurczę.
Dokładnie.
Watykan, ta, o, żeśmy zobaczyli, tak.
A klucze dla świętego Piotra. Ale fujara.
No.
Kurczę blade. Przecież znam. Ojej, Załęski, Władimir. Ale się ciągle na zielono, ja go nie poznałam.
Żełęska, no oczywiście, ale tutaj młodszy, tutaj młodszy.
Oj, czy to nie jest ten, co go zabili?
Nie, on żyje.
Żyje?
Nie, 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 to jest minister Obrony Narodowej.
O, może. O, tego to ja nie znam. Przepraszam. <laughs> Ja myślę, że to z Egiptu ktoś.
Coś do tego Obrony Narodowej albo zaraz, albo ten turecki, zaraz jak on, a to brazylijski.
A nie z Egiptu?
W jakim języku mówią w Szwajcarii?
W Szwajcarii? Szwajcarski.
Nie, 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 nie. Może we francuskim, albo w niemieckim, albo jedno, albo drugie.
Czym się Państwu kojarzy nazwa Schleswig-Holstein?
To jest
Schleswig-Holstein to jest na Antarktydzie.
armata, armata tak.
Nie, to jest na Antarktydzie. A, była Schleswig.
Tak, tak. No, na naszym Pomorzu, czyli końca, początek wojny.
Schleswig-Holstein. A.